Kuchnia włoska od lat bije wszystkie rekordy popularności. Można jednoznacznie stwierdzić, że Polacy ją uwielbiają, a coraz to nowe koncepty proponujące większą specjalizację cały czas pojawiają się na rynku. Dekadę temu swoje wyjątkowe podejście do pizzy zaprezentowało Tutti Santi. W tym roku sieć, której współwłaścicielem jest Sergiusz Urbaniak, świętuje swoje dziesięciolecie. Niedawno marka zadeklarowała, że z tej okazji portfolio będzie liczyć 20 lokali. Czy ta obietnica ma szansę zostać spełniona?
Zakończymy ten rok na pewno z tą liczbą. Być może nawet uda się więcej tych lokali otworzyć. W tej chwili mamy w realizacji 5 zaawansowanych projektów. Z tego 4 to są projekty, które są już w trakcie realizacji. Znaczy trwają już prace adaptacyjne, są wynajęte lokale, podpisane umowy. Jeden to jest w trakcie finalizacji, więc podtrzymuję oczywiście tą deklarację i na pewno 20 Tutti Santi na dziesięciolecie to jest cel, który zrealizujemy.
Ponadto w numerze dowiemy się, co nowego w strefie street food, czym zaskoczyć gości podczas śniadań, jak rekrutować pracowników sezonowych i czy marketing restauracji musi być drogi. Serdecznie polecam, Milena Kaszuba-Janus.